Krajobraz po ulewach, siedemdziesiąt siedem interwencji strażaków. Ruszyła zbiórka dla powodzian z Głuchołaz. W wyniku zderzenia motocyklista trafił do szpitala. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. siedemdziesiąt siedem interwencji mysłowickich strażaków, którzy od piątku czternastego września do poniedziałku szesnastego września koncentrowali się na minimalizowaniu skutków lokalnych podtopień i pomocy mieszkańcom. To wynik intensywnych opadów deszczu, które nie oszczędziły Mysłowic. Teraz przyszedł czas na sprzątanie.
Najczęstsze interwencje dotyczyły wypompowywania wody z zalanych piwnic i posesji oraz usuwania powalonych drzew, które blokowały drogi i stwarzały zagrożenie dla ruchu. Jednak najbardziej dotknięte skutkami silnych opadów deszczu były okolice ulicy Kaczej i Kołłątaja oraz Park Zamkowy i Promenada. Jak podaje mysłowicki magistrat, Wydział Infrastruktury Miejskiej jest w posiadaniu listy niedrożnych studzienek kanalizacyjnych, które po zakończeniu najbardziej priorytetowych działań zostaną niezwłocznie udrożnione. Ponadto Urząd Miasta Mysłowice niezwłocznie podejmie kolejne rozmowy ze Śląskim Urzędem Wojewódzkim oraz Wodami Polskimi związane z rozpoczęciem działań związanych z pogłębieniem koryta Przemszy oraz utworzeniem wałów przeciwpowodziowych.
Ruszyła zbiórka dla powodzian z Głuchołaz. Na liście niezbędnych rzeczy są między innymi żywność z długim terminem przydatności, środki higieny osobistej, chemia gospodarcza, środki do dezynfekcji lub też środki opatrunkowe.
Głuchołazy, podobnie jak inne miasta na południu Polski, walczą z żywiołem. Aby wesprzeć tych, którzy stracili dobytek i potrzebują wsparcia, Fundacja Bajtel zorganizowała punkty zbiórki, do których można dostarczyć najpotrzebniejsze rzeczy.
Głuchołazy jest to miejscowość nam bliska. Mieszkają tam ludzie, którzy też wspierają Fundację Bajtel Mysłowice, pomagają. My w ramach wdzięczności i możliwości, jaką Fundacja Bajtel daje Głuchołazom, też wyszliśmy z inicjatywy, własnej inicjatywy, żeby pomóc akurat miastu Głuchołazy.
Na liście niezbędnych darów są między innymi żywność z długim terminem przydatności, środki higieny osobistej i dezynfekcji, koce, ręczniki czy karma dla zwierząt.
Przede wszystkim potrzebna jest woda mineralna, najlepiej w pięciolitrowych butelkach.
Pomóc można także nie wychodząc z domu za pomocą zrzutki finansowej. Dary dla powodzian można przenosić do wielu miejsc na terenie Mysłowic, między innymi do Urzędu Miasta, siedziby Fundacji Bajtel, miejskich przedszkoli i podstawówek, przedsiębiorców czy osób prywatnych. Lista na bieżąco aktualizowanych punktów zbiórki dostępna jest na i t v m kropka p l.
My jako Urząd Miasta, jako miasto włączyliśmy się w tą zbiórkę, żeby pomóc tym wszystkim, którzy zostali dotknięci nieszczęściem, jakie spłynęło na nich.
Mysłowiczanie już nieraz udowodnili, że potrafią solidarnie nieść pomoc każdemu, kto tego potrzebuje. Pierwszy transport z darami wyjedzie do Głuchołaz już w środę osiemnastego września i będzie wznawiany co kilka dni. Sama zbiórka potrwa do około piętnastego października, a jeśli sytuacja będzie tego wymagać, zostanie przedłużona. W pomoc ofiarom powodzi w południowej Polsce włączyły się również inne lokalne organizacje, a więcej informacji na ten temat znajdziecie w mediach społecznościowych.
We wtorek siedemnastego września na skrzyżowaniu ulic Moniuszki i Kwiatowej doszło do wypadku, w którym nastoletni motocyklista z urazem ręki trafił do szpitala.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierująca Peugeotem trzydziestodwulatka skręcając w lewo nie ustąpiła pierwszeństwa prawidłowo jadącemu ulicą Moniuszki szesnastoletniemu motocykliście. Kierujący jednośladem z urazem ręki trafił do szpitala. Okoliczności tego zdarzenia wyjaśniają mysłowiccy policjanci.
czterdziestosiedmioletni mysłowiczanin ukradł z jednego ze sklepów w dzielnicy Rymera manekina z ubraniami. Powód? Chęć zrobienia prezentu partnerce.
Do zdarzenia doszło w środę. Właścicielka sklepu przekazała mysłowickim policjantom rysopis sprawcy, w związku z czym rozpoczęli oni jego poszukiwania. Chwilę po osiemnastej patrol mysłowickiej drogówki zauważył na ulicy Słupeckiej mężczyznę odpowiadającego rysopisowi sprawcy kradzieży. Okazał się nim czterdziestosiedmioletni mieszkaniec miasta, który w chwili zatrzymania miał w organizmie trzy i pół promila alkoholu. Mężczyzna przyznał się do kradzieży manekina, gdyż spodobała mu się jego stylizacja, w której chciał zobaczyć swoją partnerkę. Mysłowiczanin odzież zabrał do domu, a manekina wrzucił na dach jednego ze sklepów. Stróże prawa odzyskali skradzione rzeczy. Po nocy w policyjnej celi czterdziestosiedmiolatek usłyszał zarzut kradzieży w warunkach tak zwanej recydywy. Dlatego też w jego przypadku sąd może zdecydować, że kara, jaką poniesie, będzie o wiele surowsza.
To jest minął tydzień, a przed nami takie jeszcze ważne tematy. Widoczni i bezpieczni, Odblaskowa Szkoła dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wyruszyli w rajd po Mysłowicach. dwudziesty drugi Memoriał Stanisława Padlewskiego, udane święto siatkówki. Zasada jest prosta, przy złej pogodzie nawet ostrożny kierowca może nie zauważyć pieszego w ciemnym ubraniu. Dlatego jesienią organizowane są kampanie zwiększające świadomość dzieci o bezpieczeństwie na drodze. I taka właśnie odbyła się w S P numer dziewięć.
Idzie jesień, a wraz z nią długie wieczory i gorsza widoczność na drogach oraz przejściach dla pieszych. Z tego powodu już po raz drugi w szkole podstawowej numer dziewięć odbyła się akcja Odblaskowa Szkoła. Zasada jest prosta. Przy złej pogodzie po zmroku nawet ostrożny kierowca może nie zauważyć pieszego w ciemnym ubraniu. Dlatego jesienią organizowane są kampanie zwiększające świadomość dzieci o bezpieczeństwie na drodze, jak choćby ta w S P dziewięć.
Że, bo wszyscy widzą nas. Lepiej mieć taką kamizelkę.
Dlaczego?
Bo wtedy jest, są mniejsze szanse, że potrąci cię samochód. Chcę być widoczna na drodze.
Całe wydarzenie zorganizowano z dużym rozmachem. Na miejscu pojawiły się wozy służb mundurowych, było głośno, wesoło i kolorowo, jednak to tylko dodatek do najważniejszego celu akcji.
Przypomnienie zasad bezpiecznego ruchu po drodze dzieciaków, które idą do szkoły, oraz zaopatrzenie tych wszystkich dzieci w elementy odblaskowe.
Dzieci chętnie noszą odblaski, a choć starsza młodzież robi to rzadziej, im z pomocą przychodzą elementy odblaskowe na ubraniach.
Mamy prelekcje w szkołach, widzimy coraz częściej, że dzieci mają właśnie elementy odblaskowe na tornistrach, na workach, na kurtkach, a więc to cieszy, że jest tego coraz więcej.
W piątkowy poranek do S P dziewięć z odblaskami dla dzieci zawitali między innymi funkcjonariusze policji, Straży Miejskiej, strażacy oraz prezydent Mysłowic.
Przez kilka dni prosiliśmy
Różnego rodzaju firmy, instytucje, aby dawały swoje odblaski, które mają do reklamy, przekazują też swoim partnerom. Te odblaski będą noszone przez dzieci ze szkoły podstawowej numer dziewięć.
Te i podobne działania przynoszą efekty. W dwa tysiące osiemnastym roku na przejściach dla pieszych w Polsce zginęło dwieście osiemdziesiąt pięć osób. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sto czterdzieści trzy. Wciąż o sto czterdzieści trzy za dużo.
Rowerzyści, rolkarze, biegacze i osoby chodzące z kijkami wyruszyli z trzech miejsc na terenie miasta, aby wspólnie spotkać się na promenadzie. dziewiętnastego września w Mysłowicach odbył się Mysłorajd.
Jedni na rowerach, inni na rolkach, a pozostali biegiem lub pieszo. W czwartek mysłowiczanie wzięli udział w imprezie o nazwie Mysłorajd.
Myślę bardziej, że to jest bardziej forma integracyjna, że jest to bardziej zabawa, tak? Każdy może spróbować.
Mamy w szkole czasami takie integracyjne właśnie inne sporty i często też w szkole mamy właśnie takie imprezy, coś takiego, więc tak, więc mamy takie i lubimy takie też i bardzo fajne to jest.
Przede wszystkim dla tych, którzy ruszają się rzadziej niż powinni, a tych w dzisiejszych czasach nie brakuje. Udział uczniów z różnych mysłowickich szkół również nie był przypadkowy.
Nieważne jak, byleby się ruszać, byleby się coś działo, byleby młodzi ludzie właśnie odeszli od telefonów, od komputerów.
Przypomnijmy, że pierwsza edycja imprezy Mysłorajd została zorganizowana po tym, gdy w mieście powstały pierwsze ścieżki rowerowe.
Jak widzimy, Mysłowice coraz bardziej rozwijają się kulturalnie i sportowo, ale rekreacja też dla nas jest bardzo ważna, więc będziemy tutaj próbowali zrobić wszystko, żeby rekreacyjnie miasto pociągnąć do przodu.
Po wysiłku był czas na gry i zabawy dla najmłodszych, ciepły posiłek i rozmowy.
Metrorower, czyli system wypożyczalni rowerów organizowany przez Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię, działa w Mysłowicach już ponad miesiąc. Śmiało można powiedzieć, że przyjął się i to bardzo dobrze. Tylko w sierpniu mieszkańcy wypożyczyli rowery trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem razy.
Statystyki potwierdzają, że rower był wyczekiwany i dobrze się przyjął.
Metrorower, czyli system wypożyczalni rowerów organizowany przez Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię, działa w Mysłowicach już ponad miesiąc. Śmiało można powiedzieć, że przyjął się dobrze. Tylko w sierpniu mieszkańcy wypożyczyli rowery aż trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem razy.
W skali całej metropolii w tym miesiącu mieliśmy około dwieście dwadzieścia tysięcy wypożyczeń. Jeśli chodzi o Mysłowice, tych wypożyczeń było dokładnie trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem i jest to podobna liczba wśród miast o tej skali, bo rzeczywiście w miastach takich jak Mysłowice, Będzin, Siemianowice Śląskie czy Świętochłowice mieliśmy od trzech do czterech tysięcy wypożyczeń.
Na terenie miasta dostępnych jest około sto pięćdziesiąt rowerów rozmieszczonych w dwudziestu stacjach.
Najwięcej wypożyczeń odnotowaliśmy na stacji naprzeciwko liceum przy ulicy Mickiewicza. Tu około piętnaście procent wszystkich wypożyczeń w Mysłowicach.
Inne popularne stacje to te przy Szkole Podstawowej numer dziewięć na ulicy Armii Krajowej oraz przy ulicy Grunwaldzkiej w centrum miasta. System zaprojektowano głównie z myślą o krótkich przejazdach, jednak w Mysłowicach średni czas wypożyczenia wynosi trzydzieści dziewięć minut.
To więcej niż w pozostałych miastach. Może to wynikać stąd, że rzeczywiście Mysłowice to miasto dość rozległe, które walory rekreacyjne w postaci pięknych lasów, kąpielisk posiada. Metrorower został tak pomyślany, by służył on przede wszystkim dosłownie w celach transportowych. Zależy nam na tym, żeby mieszkańcy metropolii używali metroroweru do pokonania tak zwanej ostatniej mili.
Metrorower to część większej inicjatywy obejmującej trzydzieści jeden miast i gmin metropolii, oferującej łącznie dziewięćset siedemdziesiąt cztery stacje i siedem tysięcy rowerów. Koszt pierwszych trzydziestu minut jazdy wynosi jeden złoty, a godzina to dwa złote i pięćdziesiąt groszy, przy czym osoby posiadające bilet okresowy G Z M mogą korzystać z metrorowerów przez sześćdziesiąt minut dziennie bez dodatkowych opłat. Wypożyczenie roweru odbywa się przez aplikację, co czyni system prostym i intuicyjnym w obsłudze.
czterysta zawodniczek z całego województwa śląskiego rywalizowało na mysłowickich boiskach w ramach dwudziestego drugiego Memoriału Stanisława Padlewskiego. Na zawodach nie zabrakło również gościa specjalnego. W miniony weekend, w dniach od trzynastego do piętnastego września, odbył się dwudziesty drugi Memoriał Stanisława Padlewskiego. Na mysłowickich boiskach rywalizowało czterysta zawodniczek z całego województwa śląskiego, które zmagały się w trzech kategoriach wiekowych: minisiatkówka, młodziczki i kadetki. Jak co roku, oprócz sportowej rywalizacji, celem było uczczenie pamięci Stanisława Padlewskiego, założyciela sekcji siatkówki w Mysłowicach, nauczyciela oraz prezydenta miasta. Zawody odbywały się na trzech halach. Sławomir Pawlak, prezes M K S Silesia Volley, głównego organizatora wydarzenia, podkreślał wysoką rangę imprezy.
To dwudziesty drugi memoriał e, naszego mentora e, siatkarskiego, profesora, byłego prezydenta miasta Mysłowice, który tragicznie nam zmarł. Turniej e, jak zwykle niezwykle liczny. Graliśmy na trzech halach, w trzech kategoriach.
Paweł Rusek, olimpijczyk z Paryża, drugi trener, a zarazem asystent Nikola Grbicia, był gościem honorowym wydarzenia.
Kocham takie inicjatywy i takie turnieje, bo no nie ukrywajmy, ta młodzież, która teraz zaczyna, y, kiełkuje i to wszystko się potem będzie przenosiło na tą y, dorosłą siatkówkę. A obserwując tutaj dwa, trzy spotkania, no to zauważyłem, że naprawdę damska siatkówka może być spokojna o przyszłość, bo jest bardzo, bardzo dużo fajnych, fajnych dziewczyn, które naprawdę jak na swój wiek już prezentują bardzo wysoki poziom.
Turniej zakończył się sukcesem gospodarzy. Siatkarki Silesii Volley zdobyły tytuły w kategoriach młodziczek i kadetek, a najlepszą zawodniczką turnieju została Zuzanna Majcherczyk.
Walka była bardzo ciężka moim zdaniem. Najciężej chyba nam się grało z zespołem z Bielska. Bardzo wysoki poziom i wysokie są dziewczyny, ale jesteśmy z siebie dumne.
Pełne wyniki znajdziecie na stronach Silesii Volley. Tą sportową informacją kończymy to wydanie programu Minął tydzień. Do zobaczenia już za siedem dni.